Witajcie w kolejnym odcinku z gry Farming and Friends. Dzisiaj zajmiemy się update'em i no zobaczymy co dalej. Zobaczymy co dalej na mojej farmie. Dawno mnie tutaj nie było. E, zacząłem za dużo gier naraz i chciałem ukończyć przynajmniej jedną z nich, więc aktualnie e, zostajemy tutaj na farmingu i zobaczymy, jak nam to wszystko pójdzie. Dobra, na początek może usunę to, czego nie chcę, czyli fabryki ciasta. Chwila. Tutaj bym chciał tak. Piekarni też nie chcę i kurczaków też nie chcę. Usunę wszystkie kurczaki też? Nie, nie usunąłem. Nie usunąłem wszystkich kurczaków, a chciałbym, więc usuwam teraz. Dobrze, kurczaki sprzedane, wszystko tutaj sprzedaję od razu. Co tutaj jest? Zobaczę, może jajka jeszcze są do zebrania. Nie, to mogę sprzedać. A tutaj, o, tutaj są do zebrania jajka. E, chwila, dajmy, dajmy N. Zbierzmy jajka i teraz mogę to usunąć. Jeszcze coś zarobię na jajkach, także będę troszkę do przodu. No i dobra, tutaj mamy znowu troszkę czysto. Mm, zajmijmy się update'ami, bo update'y się pojawiły. Chciałbym wam pokazać, co się dokładnie pojawiło w tych update'ach. A więc zaczynamy. Czy chwila, chwila. Mm, krowy mają co jeść, więc nam nie padną. Dobra. Na początek może zajmiemy się tutaj update'em. Chwila. To jest stary update, to jest nowy. Coś jeszcze powinno być, czy mi się wydaje. E, zerknijmy, zerknijmy najlepiej do sklepu. Chwila, jak z tego wyjść teraz? Tutaj, ok. E, najlepiej zerknijmy do sklepu. Sklep jest całkiem niedaleko, więc jadę do sklepu z samochodami. Znaczy z całym sprzętem, nie tylko samochodami. Zobaczymy, jak to tam wygląda. Już wam pokazuję. I o co mi chodzi? Dlaczego tutaj jadę? Dlaczego tutaj jadę? Bo były chyba dwa update'y, jak mnie nie było w tej grze i tutaj powinien się pojawić nowy wóz. To nie to. To nie to, to nie to. Hmm. Może on był tylko na chwilę. Dobra, czyli tego wam nie pokażę. Hmm. No nie, nie pokażę wam tego, bo tego tu po prostu już nie ma. Ale w ostatnim update'cie, który możecie tutaj zobaczyć, pojawiły się trzy wozy za robuxy. One wszystkie trzy kosztują dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów, więc można sobie kupić, ale tak naprawdę w celach estetycznych, o, <laughs> że tak powiem, można w celach estetycznych sobie to postawić, ale jakoś nadzwyczajne te samochody nie, nie są, więc e, Na początek, o, na początek gry tak, to wam się przydadzą, ale jeżeli już, już jesteście daleko i macie najlepsze wozy i traktory, no to wam się to nie przyda, więc ogólnie nie polecam tego kupować, tych wozów. E, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów to jednak kupa kasy, więc po co to wydawać, jeżeli już jesteście do przodu. E, teraz tak, tutaj pojawił się baner ze sklepem i już wam pokazuję gdzie. A co to jest? Aha, no jak już tutaj jestem, możecie sobie też czapkę kupić, też za robuxy. Ile z robuxów to kosztuje? czterysta i ta też czterysta, więc możecie sobie czapencję kupić, chociaż nie wiem, czy to jest tylko czapka, czy cały ubiór w tej grze dostaniecie. Chociaż nie wiem, czy w grze, czy ogólnie. W sumie nie mam zielonego pojęcia, ale jest do kupienia. E, teraz zobaczcie tutaj. Tutaj macie banery się pojawiły w grze. I te banery mówią o koszulkach, które możecie kupić z Farming and Friendsów, naklejkach i co tu jest? I plakaty. Okej, no i to, to te rzeczy możecie sobie kupić w, oczywiście w sklepie na żywo, nie tutaj, więc to takie zmiany, no nic nadzwyczajnego chyba więcej się tutaj nie pojawiło. A zerknę jeszcze. No nie, nie widzę tutaj żadnych informacji, żeby coś jeszcze miało się zmienić, więc to są takie dwie e, informacje. Ten pack, nawet, nawet trzy, ten e, pack tych e, samochodów, które możemy sobie kupić za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów. Potem czapeczka z daszkiem albo kowbojska czapeczka za czterysta robuxów. No i te banery. No i te banery, które się tutaj pojawiły, informujące, że możecie sobie coś kupić za prawdziwą kasę w sklepie online. Więc e, takie, takie to update'y w tej grze się pojawiły. Dobrze, a co to u mnie w ogóle słychać na tej mojej farmie? Zerknę sobie, bo dawno tutaj nie byłem. Nie wiem, co tu się wydarzyło, czy w ogóle się coś wydarzyło. Tutaj pusto, tam pusto, tutaj wszystko do zebrania. Tam nie mam nic zasiane. No, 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 no. Jesteśmy ostro w plecy, bo w zasadzie wychodzi na to, że nic nie zrobiłem. <laughs> Więc, więc może, może zacznę od tego, że pojadę sprzedać jajka, żeby mi tutaj nie blokowały. Nie będzie to dużo kasy, ale zawsze jakiś grosz do przodu, prawda? No i już sobie jajka sprzedaję. Nawet nie zwróciłem uwagi na ceny, ale wszystkie są zielone, więc spoko. Można ładnie sprzedać. I teraz tak pomyślałem, że o tych samochodach mówiłem przed chwilą. Jeżeli chodzi o te samochody, to jeszcze mi się przypomniało, że one, tam jest ograniczony czas na kupno tych samochodów. Tam jest chyba dwadzieścia jeden dni, więc kto chce mieć te samochody, musi się pośpieszyć. No, nie, pośpieszyć, no, musi zmieścić się w tych dwudziestu jeden dniach.
Także taki dodatek jeszcze do tego, co mówiłem wcześniej. O, tutaj też jest baner postawiony, więc no szkoda, że bardziej w grę się nie zagłębili, żeby grę ulepszać, tylko dali banery mówiące o ich sklepie. No to, był, to mógł być taki dodatek, hmm, tylko trzy wozy za robuxy i banery, także no nie wiem, czy to jest taki super update, nic nie wnosi praktycznie do gry. Teraz sobie tak pomyślałem, przecież tutaj jeszcze była ta jaskinia, może tutaj się coś zmieniło przy okazji, zerknijmy. Nic o tym nie jest pisane, no ale to jest jaskinia ukryta, więc może by nie było w update'cie nawet. Tutaj nic. Mm, I tutaj też kompletnie nic. No centralnie nic się nie zmieniło w grze tak naprawdę, nic. Nic nie jest dodane, co mogłoby troszkę przyspieszyć grę albo urozmaicić grę. No szkoda, szkoda, że bardziej się skupiają na zarabianiu niż na grze. No dobrze, musimy z tym żyć. Zobaczmy dalej. Co by tutaj? Krowy, krowy, krowy. Może wydoimy krowy. Może wydoimy krowy, bo krowy dawno nie były dojone. Także zapraszam do dojenia. Tutaj też raz, dwa, trzy i cztery. Dobrze, i tu piesek. Gdzie jesteś, piesek? Chodź no tutaj do mnie. Chodź tutaj do mnie. Będziemy zaganiali krówki. Um, tu jeszcze jedna. Mam już osiem. Nie mam ośmiu. Gdzie jest jeszcze jedna krowa? Kogoś nie widzę. Ach, tam jest. Dobra. I wchodzimy. Wchodzimy, a ja idę doić standardowo. Któraś mi tu oczywiście nie weszła. Ono tu, ono tu. Koleżanko. Ono tutaj. Dobra, ciebie tutaj zbiorę. Ciebie też, też. Tamtej, nie wypuszczam ich jeszcze, żeby tamta krowa mi weszła od razu do tej pierwszej zagrody. Gdzie jesteś? Wchodzisz już, no i super. I teraz można je ładnie wypuścić. I mamy ostatnią krowę. Tu jest brudno, od razu posprzątam i lecę po następne mleko. Już się cieszą krowy, super. Ja też się cieszę, że mogę was wydoić. Mamy następne krówki. Super. Pięknie to idzie. Ten update, jak tutaj wprowadzili z tymi krowami, że one tak szybko nie zmieniają się tutaj, raczej nastroju nie zmieniają, to mi się bardzo podoba. O, i tutaj też musimy wyczyścić. To mi się bardzo podoba. To naprawdę usprawniło grę. I to był dobry update. To był update, który mi się naprawdę podobał. Dobrze, następne krówki. Ja mogłem pieska złapać, by mi pomógł. A może go złapię stąd? Gdzie jesteś, psie? Rambo? Rambo uciekł.
Rambo uciekł. No dobrze, bez Rambo sobie poradzimy. Wchodzimy, pach. I do środka zapraszamy. I szybciutko zbieramy mleko. Dobrze, ładnie. No i ostatnia krowa. Super, mamy mleko zebrane. Chyba dopiero pierwszy raz. Jeszcze zerknę tutaj. Czy to pełne? Nie, dopiero pierwszy raz. Dobra, więc teraz skoczę kakao zebrać. Mam piętnaście milionów, także można coś jeszcze tutaj dozbierać, zarobić. Szkoda, że ten kombajn jest do zbierania kakao. Wolałbym taki jednak. Osobiście wolałbym tamten kombajn. Łatwiej by się też zbierało, bo on ma szerszy zasięg. O, może tak, szerszy zasięg, więc dużo lepiej by mi się zbierało. A w ogóle co tam u was, jak u was wygląda farma? Gracie w ogóle, czy nie gracie? Dajcie znać w komentarzach. Jak gracie, dajcie znać, jak daleko jesteście, co macie. Czy potrzebujecie pomocy? Może potrzebujecie pomocy w zbieraniu, czy nie zbieraniu? Czymkolwiek. Także dajcie znać w komentarzu co i jak. Odwiozę kakao do fabryki czekolady. Niech już tam sobie stoi wszystko ładnie. I w sumie teraz pojadę po jedzenie dla krów, bo no jak widzicie tam tylko jedna skrzynka czy dwie stoją. Trzeba by było to ogarnąć. Co teraz się klikało? Q? Tak jest, Q. No to mamy już czterysta e, czekolady, kakao. Kakao na czekolady, żebyśmy mogli sobie tam zrobić, więc ładnie, ładnie. I co ja miałem teraz wziąć? Aha, tamto auto weźmiemy. Nie to, wezmę to auto i zapakuję to do pełna i przyjadę tutaj z karmą dla krów. W zasadzie przy tej ilości pieniędzy, tak naprawdę, jakby się uprzeć, to nawet tam nie muszę jechać. O, tu coś jest. Nawet tam nie muszę jechać, bo jak się kończy jakieś jedzonko, po prostu usuwam, wstawiam nowe. Jest dwa razy drożej, ale no mówię, przy tej ilości kasy, no to już to nie jest aż taka duża kasa, żebym się musiał tym jakoś znacznie przejmować. No i chwilę to potrwało, ale mam załadowaną całą przyczepę. Czy tutaj się coś zmieniło? Tak teraz patrzę, ale graficznie chyba kompletnie nic. Zastanawiam się, czy ta góra tutaj była tak wysoka. Tego nie jestem pewny, ale poza tym to nic tutaj się nie zmieniło. No szkoda, że nie pojawiła się nowa część mapy, na przykład tam, gdzie jest ten most. Tam by mogło się coś pojawić fajnego. Szkoda, że nic nie wprowadzili. Dobrze, i maszynę sobie tutaj zostawię. Niech sobie stoi i będę donosił z, z tego auta tutaj, gdzie trzeba. Tak jak na przykład w tej chwili tutaj.
Pojedynczo dalej musimy to brać i napełniać. Chwila, rzuciłem, a chciałem napełnić. I tutaj ładnie. Co jest? Whitelisted, ok. Kalmowy. Siemanko kalmowy, dzięki za białą, za, za udostępnienie mi swojej farmy. Dzięki wielkie. Krowy znowu już są do wydojenia? No tak, w sumie chwilę mnie nie było, więc miałoby to sens. Tutaj parę skrzynek jeszcze jest z jedzeniem, więc wykorzystamy to. I bierzemy się za dojenie. Jej! Raz, dwa, trzy, cztery. O właśnie, teraz ciebie tutaj zaatakuję. Gdzie jest ta krówka? E, tam są cztery, tu mam zaznaczone trzy, więc kogoś mi brakuje. Kogoś mi brakuje, tylko kogo teraz? Ciebie? Ach, chyba nie. Chyba nie ciebie, ale krówki się wieszają, widzicie? Nie chcą mnie słuchać, zobaczcie. Ta nie chce ewidentnie wejść, no ale dobra, poczekam chwilę, może ona chce zjeść. Tak jest, ewidentnie chciała zjeść, dlatego nie chciała wchodzić. Dobra, ale teraz już pójdzie. Więc zanim ona sobie dojdzie, ja sobie wydoję całą resztę. A i troszkę za szybko je wypuszcza. E, chwila, jeszcze jakaś nie weszła. Ta jeszcze nie weszła, tutaj się schowała. Zapraszamy do środka. Zapraszamy do środka. O, tutaj całkiem ładnie to wyszło. A ty wejdziesz do pierwszego. No właśnie, i super. Całkiem ładnie krówki mi tu wchodzą. Całkiem szybko się je doi, super. Tak powinno właśnie być. Tak powinno być. Za każdym razem. One też by było fajnie, jakby były gotowe do dojenia, same już by wchodziły, a ja bym tylko musiał podejść i wydoić. To by było idealne. Idealne, szybkie. Dobrze. E, piesek, piesku, gdzie jesteś? Nie ma go. Czemu go nie widzę? Uciekł? Tu jest, widzicie. Jest pieseł. Dobrze, zagoń koleżanki. A, jedna tutaj chce zjeść. Ta chce zjeść, spokojnie. Przynajmniej tak mi się wydaje. Zobaczmy. Czemu? Trawę będziesz jadła? No to nie, no to, to wskakuj do środka, no co ty? Czemu nie mogę cię kliknąć? No, teraz? Aha, chwilę. Myślałem, że pies ją jeszcze zagania. Spoko. Czy zdążę? Chyba zdążyłem, co? Czy ona pójdzie całkiem do przodu? Pójdzie całkiem do przodu. Nie zdążyłem. Nie zdążyłem. Szkoda, szkoda.
Będę musiał chwilę poczekać. Chodź tu, Rambo, pomożesz mi z tymi krówkami tutaj jeszcze. Cak, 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 cak. Pięknie, jest osiem. Zapraszam do środka. Wszystkie idą? Wszystkie, jak jedna. Super. Super. I to mi się podoba. I tak powinno być. Tak powinny te krówki tutaj wchodzić. Za każdym razem. Super. No i wszystkie wydojone. Teraz w sumie mogę zawieźć mleko, bo tutaj powinny być cysterny pełniutkie. No, pełniutkie poza dwoma, bo mam troszkę mniej krów niż na to pozwala mi tutaj gra. Więc jakbym po jednej krowie dodał, to bym miał idealnie pełne cysterny. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nie, to nawet bym miał o troszkę więcej niż pełne, więc no jedno, o jedną, o pół krowy za dużo by było. O pół krowy za dużo. Dobrze, kolejna cysterna odstawiona. Ładnie, ładnie. Zaczyna padać, więc podejrzewam, że jeszcze zdążę sobie zebrać kakao. Jeszcze raz, zobaczmy, no już tam chyba rośnie to kakao. Już końcówka. Z tego co widzę. Zobaczmy. Tutaj jeszcze nie widać, ale zobaczcie, tutaj końcóweczka, więc zaraz będzie kakao do zebrania. Ja odstawiam cysternę i lecę zbierać kakao. No właśnie, jak biegnę tutaj do kombajnu, to akurat się pojawiło kakao, więc idealnie to wymierzyłem. No ten deszcz mi trochę pomógł. Muszę przyznać, że deszcz pojawił się w odpowiedniej chwili. E, chwila, ale czegoś tutaj nie złapałem. Tylko gdzie? Ach, tutaj coś widzę. Teraz, dobra. Teraz mamy. Dziwnie tutaj. Chyba miałem jakiegoś minimalnego laga i nie złapało mi w tym miejscu. Przejechałem to na lagu. <laughs> No i kakałko zebrane. Mamy kolejną przyczepę kakao, którą jadę odwieźć do fabryki. No i tak naprawdę mamy jedną trzecią, nawet połówkę chyba, co? Praktycznie połowę mamy już nazbierane, więc jeszcze raz to samo. <laughs> I będzie znowu cztery miliony do przodu. Ale w tym odcinku to będzie już na tyle. Dzisiaj już więcej nie dam rady ogarnąć.
Więc powiedzmy, że zarobiłem dwa miliony, których jeszcze nie zarobiłem. Update żeśmy sobie omówili, przedstawiłem wam ten update, który się pojawił. Wydaje mi się, że jeszcze jedno auto powinno być do kupienia. Chyba że tutaj to widać jeszcze. Nie, nie widać. No, także to się chyba już, już nie można chyba kupić. Chyba nie. Dobra, więc tak to wygląda. Trzy auta, które możecie sobie kupić w pakiecie za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów. E, tutaj możecie sobie kupić chłopka czy ubiór na, za czterysta. Ubiór za czterysta możecie sobie kupić i pojawiły się banery z informacjami, że można kupić koszulki, naklejki i plakaty z gry. I dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zasubskrybuj już teraz, a jeżeli już subskrybujesz, nie zapomnij zostawić lajka pod filmikiem. No i widzimy się w kolejnym odcinku, także trzymajcie się, hej!